Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie odstąpienia od sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Legionowo dla obszaru ograniczonego ulicą Sowińskiego, ulicą Marszałka Józefa Piłsudskiego, ulicą Jagiellońską, ulicą Juliusza Słowackiego, terenem kolejowym, drogą krajową nr 61 w Warszawie. Szanowni Państwo, zaraz poproszę pana prezydenta o wprowadzenie, natomiast zgłosił się do mnie z prośbą jeden z przedstawicieli tego terenu, którego dotyczy. Jeden z. Dobrze, że jeden, bo gdyby było więcej, to byłoby, że tak powiem, większym kłopotem. W związku z tym wyraziłem zgodę, żeby pan mógł przedstawić nam krótką taką prezentację i powiedzieć kilka słów. Także pan prezydent będzie mógł nam przedstawiać wprowadzenie, a my tu spróbujemy uruchomić aparaturę.
Jest to uchwała, którą przygotowaliśmy na wniosek Rady Miasta, przyjęty podczas sierpniowej sesji. Rada Miasta jako organ ustawowo odpowiedzialny za uchwalenie prawa miejscowego w zakresie planowania przestrzennego posiada w granicach prawa samodzielność oraz swobodę decydowania o losach wszczętej procedury, w tym m.in. może wycofać się z inicjatywy planistycznej i takie będą konsekwencje przyjęcia tej uchwały.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze tak dodam dla porządku, że na poprzedniej sesji pan prezydent złożył wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku obrad. Rada się przychyliła. Następnie był złożony przez radnego wniosek o zobowiązanie prezydenta do przygotowania takiego projektu uchwały, który dzisiaj otrzymaliśmy tej treści i jesteśmy w takim stanie prawnym, w jakim jesteśmy. I bardzo proszę o krótką prezentację, co i czego, którego terenu ma ta prezentacja dotyczyć.
Otóż w 2002 roku wyprowadziliśmy się z ulicy Reymonta. Jeżeli Państwo pamiętają, ja tam dzierżawiłem działki na Reymonta i utrzymywaliśmy około 70-stanowiskowy parking, który pozwalał ulicy Reymonta funkcjonować. Po wyprowadzeniu się ulica Reymonta się rzeczywiście zakorkowała, zrobiliśmy ją jednokierunkową i po likwidacji tego parkingu, który myśmy dzierżawili, wybrano inne rozwiązania. Rzeczywiście jest tak, że placówka medyczna generuje ruch, ale jest też tak, że zawsze, kiedy myśmy ten ruch generowali, rozładowywaliśmy go i przygotowywaliśmy się do tego, bo o tym wiemy. Ulica Reymonta przez wiele lat funkcjonowała dzięki naszym parkingom zrobionym na ulicy Reymonta 13-14 na tych działkach.
W 2002 roku wynieśliśmy się z ulicy Reymonta, przenieśliśmy się na ulicę Piłsudskiego. W momencie przejścia na ulicę Piłsudskiego chciałem Państwu przypomnieć, że były trzy budynki. Był budynek Błękitnego Centrum, który posiadał swoją parkingowe zaplecze, budynek szkoły, liceum oraz powstający budynek Medika. I to było wszystko. Tu wszędzie było pole. Normalne pole. I teraz, w momencie, kiedy powstały te budowy, później następnym budynkiem był Urząd Miasta, te cztery budynki zapewniły sobie jakąś parkingową możliwość funkcjonowania. Następnie, i tutaj mógłbym się troszeczkę faktami podeprzeć. Błękitne Centrum, 5000 metrów powierzchni handlowej i 120 miejsc parkingowych. Galeria Gondola, 5200 metrów kwadratowych, 126 miejsc parkingowych. Urząd Miasta posiada swój parking podziemny i miejsca parkingowe wewnętrzne. I na tym jest koniec, jeśli chodzi o powstawanie miejsc parkingowych. W zakresie tworzenia miejsc parkingowych, czyli to, co robiliśmy na Reymonta, dokładnie to samo zrealizowaliśmy przy ulicy Piłsudskiego. Proszę spojrzeć, na terenie własnym zrobiliśmy 126 miejsc parkingowych w Gondoli, 70 miejsc parkingowych w Mediku, 16 miejsc parkingowych na rogu ulicy Piłsudskiego i Jagiellońskiej. To jest ten placyk, który dzierżawimy od miasta od wielu lat i tam zrobiliśmy miejsca parkingowe. Za pawilonami na ulicy Jagiellońskiej wybudowaliśmy drogę i miejsca parkingowe, a także za pawilonami na Jagiellońskiej od strony spółdzielni mieszkaniowej także zrobiliśmy miejsca parkingowe, bo te miejsca parkingowe są, jakby to powiedzieć, naszym wspólnym dobrem. I stworzyliśmy ją za własne środki na terenie miejskim. 24 miejsca parkingowe przed budynkiem Mediq. Dlaczego ja uważam, że je stworzyłem? Ano dlatego, że chodnik, który był przy ulicy Piłsudskiego, był dokładnie w miejscu, gdzie są dzisiaj miejsca parkingowe. Ten chodnik został przeniesiony na nasz teren, czyli naprzeciwko budynku Medika, a w tym miejscu chodnika powstały miejsca parkingowe na ulicy Piłsudskiego. One w rzeczywistości na moim terenie są tylko pół metra.
Ale gdyby nie ten teren, który został miastu udostępniony, te miejsca by nigdy nie powstały. Ten chodnik jest z kolei w 100% na terenie należącym do placówki Mediq. 24, 12 miejsc parkingowych przy budynku 31A. Otóż przebudowaliśmy tą część miejsc parkingowych, które są na 31, czyli na, przepraszam, zdenerwowałem się, na miejscu 31A. Natomiast zrobiliśmy także daniny dla miasta i te daniny dla miasta chciałbym Państwu uzmysłowić. 8 miejsc parkingowych przy ulicy Mrugacza obok wjazdu ZUS-u. Ten wjazd do ZUS-u został przebudowany, tam kiedyś rosły krzaki. Zrobiliśmy miejsc parkingowych 8 na terenie miejskim przy wjeździe do ZUS-u od strony Mrugacza. 20 miejsc parkingowych w Luzboku 0. Jeżeli Państwo pamiętają, jeszcze parę lat temu przechodziło się Piłsudskiego na drugą stronę, bo przed zerówką nie było chodnika, prawda? Ten chodnik i te miejsca parkingowe, które powstały, zostały zrobione przeze mnie. Zostały zrobione to na rzecz gminy. Następnie 10 miejsc parkingowych wzdłuż ulicy Jagiellońskiej. Razem 38 miejsc parkingowych, które zrobiłem na terenie gminy. Oczywiście nie są to moje, ale są one ogólnie dostępne. Jeżeli przejdziemy do następnej części, poproszę, to przyjrzyjmy się teraz zabudowie ulicy Piłsudskiego. Jak mówiłem na początku, mieliśmy tutaj Mediq, tutaj mieliśmy Błękitne Centrum, tu się pojawiło Urząd Miasta. I to na tym się zakończyło budowanie miejsc parkingowych. Proszę sobie zobaczyć. Powstanie 24B, miejsc parkingowych 0. Powierzchnia najmu 1000 metrów. Budynek 33. Miejsc parkingowych ogólnodostępnych 0. Powierzchnia najmu 2000 metrów. Miejsc parkingowych Piłsudskiego 35. Miejsc parkingowych 0. Powierzchnia najmu 2000 metrów. Piłsudskiego 39. Miejsc parkingowych ogólnie dostępnych 0. Powierzchnia najmu 600.
Te wszystkie dane, no jeszcze przy okazji takie drobiazgi jak Mrugacza 1, miejsc parkingowych 0, powierzchnia najmu, dzięki Bogu, 800 metrów. To spowodowało rzeczywiście jakąś tam trudność, ale jakby to powiedzieć, trudno, żeby tych trzech graczy, czyli Urząd Miasta, Błękitne Centrum i niepubliczny zakład, no rozwiązały wszystkie problemy. Tutaj niestety powstała radosna twórczość, ale nie ja tą radosną twórczość wymyśliłem niestety, za co osobiście uważam, że jestem karany. Teraz próba zagospodarowania terenu Mrugacza, Słowackiego, Jagiellońska. Otóż tutaj miał powstać budynek, który w sumie miał posiadać 2 razy po 200 z groszami miejsc parkingowych. Czyli te miejsca ogólnodostępne, które byłyby, to jest wielkość około 220-250 miejsc. W dodatkowe 200 miejsc dla potencjalnych mieszkańców, którzy by zamieszkiwali piętra powyższe. To miasto według mnie zasługuje na centrum, na taką zabudowę bardziej miejską. Jeżeli my nie chcemy wędrować w kierunku Garwolina, Ryk czy tego typu miejscowości, to my mamy prawo oczekiwać, że będziemy mieli też jakieś fragmenty wielkomiejskie. One się oczywiście wiążą z pewnymi niedogodnościami, z tym, że czasami centrum trzeba ominąć, że jak jedziemy z centrum gdzieś lub przez centrum, to pojedziemy ulicą 3 Maja albo Słowackiego, no bo przejazd przez Piłsudskiego może czasami nie jest najrozsądniejszy, ale to dotyczy wszystkich miast, także Warszawy, także Łodzi, każdego miasta, że centrum ma swoją specyfikę, jeżeli nie mamy sprawy z centrum, no to oczywiście przez to centrum nie przejeżdżamy. Natomiast jeżeli chcemy zaparkować w centrum, to takie możliwości ten nasz projekt zapewnia i ten nasz projekt daje. Przez poprzedni plan był uchwalony w 2001 roku, to jest 23 czy 4 lata temu. Od 5-6 lat prowadzone są prace, które miały zmienić ten plan i dostosować go do nowej rzeczywistości. Ta nowa rzeczywistość jest wokół nas i wszyscy ją osobiście widzimy. Zarzucenie tej pracy, no to jest wyrzucenie do śmietnika pieniędzy prywatnych i publicznych. O ile prywatnych to może niewielka strata, ale publicznych to już troszkę szkoda, bo też na stworzenie tego planu miasto wygenerowało znaczące środki. Zdaję sobie sprawę, że <clears throat> na etapie, na jakim jesteśmy teraz, najprawdopodobniej sprawa jest przesądzona. Tym niemniej jednak prosiłbym, żeby Państwo się rozważyli i zastanowili, czy to naprawdę w taki oczywisty i prosty sposób służy temu miastu i czy nie można wybrać rozwiązania, które pozwoliłoby procedować dalej ten plan i wybranie rozwiązania, które by spowodowało, że na koniec dnia wszyscy będą zadowoleni, że mamy zbudowane i jakieś rozsądne centrum. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. Jeżeli ktoś z Państwa życzy sobie, to tą prezentację mam w formie papierowej, mogę ją rozdać. Dziękuję bardzo.
W głosowaniu udział wzięło 19 radnych, 16 radnych głosowało za, 3 głosy wstrzymujące. Uchwała została podjęta.